Witajcie. Kolejna odsłona, kolejne tematy. Mm, moje tematy na ten moment to zmiany w kubaturze pomieszczenia, w którym jestem. <clears throat> No i przymiarki do dalszych prac. Wygląda to tak, że tu się za bardzo dużo nie zmieniło, więc nie będę na razie nic opowiadał. Dodam materiał później, na bieżąco, jak będzie mijało dzisiejsze popołudnie, to coś może się jeszcze pozmienia. Natomiast zmieniło się tutaj. O, zobaczcie. Mam bajeczkę. W tej chwili, w tej chwili naprawdę mam luksus. Mam miejsce do pracy takie, że marzenie. Mam kochanych sąsiadów, którzy mi e, udostępnili już cały podwójny garaż. Także bardzo im dziękuję i tak właściwie ten odcinek mogę im dedykować jako podziękowanie. Słuchajcie, kupiłem sobie e, maszynki. No, zacznę od tej teraz opowiadać, inne później. <clears throat> Znanej marki, znanej firmy, ze znanego sklepu. E, tak zwany strug elektryczny. <clears throat> I powiem wam, popróbowałem tu na <clears throat> takich starych, wyciętych kantóweczkach z kampera. I trochę się bałem, bo miałem kłopot z równym cięciem. Jedna próba, druga próba, trzecia próba. W końcu odważyłem się na kupionej z marketu. I powiem wam, maszynka robi robotę. Obcięte jest równiutko, tak jak potrzebowałem, na dwadzieścia pięć milimetrów grubości. Bo okazuje się, że dostępne są bardzo fajne kantóweczki, tak, tak one wyglądają. Teraz kupiłem trochę dłuższe jeszcze. <clears throat> Elegancko obrobione, gładziutkie, równiutkie. I suchutkie przede wszystkim. Ale mam do wyboru trzy centymetry lub dwa centymetry. <clears throat> A tutaj większość kantówek w tym kamperze to jest dwa i pół centymetra, dwadzieścia pięć milimetrów. No i słuchajcie, pojechałem i jest równiutko. Mierzyłem z suwmiarką, także e, mam tą pewność. Ciekawostkę wam powiem. Kupując kantówki w sklepie, należy zwrócić uwagę nie tylko na to, co jest o, napisane na metce. Robię teraz reklamę albo antyreklamę. Patrzcie, kantówka prosta trzydzieści razy czterdzieści osiem razy dwieście, dwa pięćset, tak? Czyli długość dwa i pół metra. A grubość kantówki ma być trzydzieści milimetrów na czterdzieści osiem. No i zobaczcie, mam tutaj suwmiarkę, która nie kłamie. Mamy bok, który powinien mieć trzydzieści... Ile? Sprawdzę jeszcze raz.
trzydzieści centymetrów ma mieć ten węższy bok. trzydzieści milimetrów, przepraszam. No i zobaczcie, jest spięta, jest spięta, tak? I zobaczcie, co też mamy na skali. Lampa się, poczekajcie, lampę wyłączę. O! I patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ile jest? Ja tu kuźwa nie widzę trzydziestu. Bardziej dwadzieścia dziewięć milimetrów. A to jednak może mieć znaczenie, słuchajcie. Bo zauważyłem to, jak ustawiłem strug na grubość dwa i pół milimetra. Dwa, sorry. <clears throat> Zagubiłem się. Tak, dwa i pół milimetra. Chcąc pojechać dwa razy dwa i pół milimetra, uzyskałbym pięć milimetrów <clears throat> dwoma ruchami cięcia. Ale po pierwszym zebraniu zauważyłem, że ta deska, kantóweczka coś cięższa jest niż, niż powinna. Przestawiłem strug na inną grubość. Mówię o tamtej pierwszej, co zrobiłem. No i osiągnąłem dwadzieścia pięć milimetrów jak chcę. I teraz wziąłem następną do ręki. Zastanawiałem się, może coś źle strugam, może coś <laughs> maszyna przekłamuje, ale nie. Zobaczcie, no jest jak byk. I to nie jest jedno miejsce. Weźmy, chodźmy w inne. Proszę, losowo wybrane. Patrzymy na miarę, na skalę. I to samo, zobaczcie. dwadzieścia dziewięć milimetrów z małym ogoneczkiem. Tak nie powinno być. Jeżeli się sprzedaje na milimetry, podając wymiar w milimetrach, a nie w centymetrach, gdzie mógłby być margines błędu, to tak nie powinno być. Drugi bok ma mieć czterdzieści osiem milimetrów, także ktoś sprzedaje z dokładnością do milimetra. Bierzemy drugi bok, <clears throat> ten dłuższy, i co nam pokaże skala? Co nam pokaże skala? No patrzcie, czterdzieści siedem, tak? czterdzieści, z ogonkiem. Jedziemy w inne miejsce. Bliżej końca sobie założymy, tak? Szufmiarkę. O, o. Tak, i co to pokazuje? Tu pokazuje już bliżej czterdziestu ośmiu, ale nie jest to czterdzieści osiem jeszcze cały czas. No przy czym taki margines błędu byłby dopuszczalny. Nie, co ja mówię? Też jest czterdzieści siedem z ogonkiem. Także zobaczcie, po milimetrze prawie brakuje. Przy dokładnych, precyzyjnych pracach, <clears throat> a płaszczyzna ściany kampera musi być dokładna moim zdaniem, żeby potem po położeniu ee, poszycia nie było załamań, nie było różnicy, e, bo nie może być tak, że styrodur będzie miał dwa i pół centymetra dokładnie, a kantówka dwadzieścia sześć milimetrów. Bo co z tym milimetrem? Będzie dziura, tak? I będzie w tym momencie nierównomiernie przylegał laminat do ściany. Ta cała powierzchnia, cała płaszczyzna według mnie musi być maksymalnie Zlicowana. Czyli linia płaszczyzny kantówek z linią styropianu, tudzież styroduru czy innego nie, cudactwa, którym to będzie izolowane. Także kupując kantówki, weźcie sobie z półki w markecie, pożyczcie suwmiarkę albo weźcie sobie swoją z domu i sprawdźcie dokładnie, żeby nie było ząka, bo jak ktoś potrzebuje do swojego kampera dwa centymetry, dokładnie dwadzieścia milimetrów i kupi sobie kantóweczkę, o, zobaczymy, też kupiłem taką i okaże się, że ma dziewiętnaście milimetrów, no to może być ząg. Mamy taką, mamy. Wiecie co, jeszcze nie robiłem testu, zrobię na gorąco z wami. Eee, dwadzieścia na czterdzieści, tak? Jedziemy. Jak to nam pokaże? Wiecie co? Jest czterdzieści. Tu jest czterdzieści jak w ryj. A tutaj ma być dwadzieścia, tak? Okej. Jest. Zobaczcie, tu się ten sam producent postarał. Mamy tego samego producenta z tego samego marketu. <clears throat> Dwie kantówki. Czyli wniosek jest taki. Źle wyskalował maszynę. Albo coś z tych rzeczy. No bo tak, no moim zdaniem to jest ząg, tak? Mógłbym pojechać teraz oddać, zażądać zwrotu pieniędzy, tylko mój Boże, skąd ja taką kantówkę wezmę? A poza tym ja już wcześniej ustaliłem, że kupuję grubsze. Kupuję maszynkę do strugania. Oj, tutaj jest nadmiar deski. Tam wszędzie, po całym dookoła garażu. A ja mam taką, jaką chcę mieć. Polecam wam ten pomysł. I kontrolowanie zakupów, żeby nie było ząka. A teraz mała przerwa. Jadę dalej strugać i wymyślać, co dalej w samochodzie robić. Coś nowego się pojawi. Dogram, zmontuję i puszczę. Na razie. Tak, moi drodzy, po małej przerwie dogrywka. Pewnie dopuszczę jako cały materiał, bo jest to kontynuacja ostatniego odcinka. E, otóż coś się wydarzyło. Wydarzyło się to, że bardziej otworzyłem tutaj to wszystko, przygotowując sobie pod odbudowę. Zamierzam tą ramę odmalować, e, zabezpieczyć przed korozją. No i ciągle <clears throat> zbieram się do zakupu materiałów, czyli sklejki do, i do dokupienia e, kantóweczek. Część tam już stoi sobie w kącie, czeka. Już przygotowana e, część już jest docięta, e, do grubości, doszlifowana.
Najciekawsze, co się wydarzyło, to jest tutaj. To jest tutaj. Tu już nie ma nic. Tu już nie ma nic, to już jest historia. Nawalczyłem się z tym, powiem wam, że ojej. Okazuje się, że e, cały ten plastyk i drewno podłogi było przyklejone różnymi e, technikami. Umówmy się, że technikami, różnymi domowymi moim zdaniem sposobami. Bo zobaczcie, tutaj mamy, ja nie wiem co to jest, moim zdaniem to jest chyba silikon sanitarny albo coś w tym stylu. O, to tak wygląda, rwie się jak silikon, nie? I na to to była przyklejona ta e, plastikowa osłonka e, pod alkową. Tutaj mamy ordynarnie obcięte flexem. No tak się może robi, ja się na tym nie znam. E, tu nawalczyłem się, powiem wam, chyba, nie wiem, kilkaset zszywek wyciągałem śrubokrętem i szczypcami, żeby dojść do dołu. No i dobrze, bo się okazało, że tu jest, to było perfidnie przywalone zwykłymi wkrętami na wylot. No może i dobry sposób, ale tutaj z góry jakiś zamzajer, ja nie wiem co to jest, wiecie. To się, to się normalnie kruszy, o. To wygląda jak pistolet na ciepło, no sorry, ale coś takiego, ja nie wiem co to jest, nie wiem, ale to, moim zdaniem nie jest to professional. No i przede wszystkim cała e, powierzchnia na, od dachu do e, tej płaskiej powierzchni, tej wytłoczonej, tej, tej, tej mm, powierzchni plastikowej była pusta. Tu nie było nic, ani waty, ani piany, ani kompletnie, kompletnie nic. Nie wiem, czy tak się robi. Ja będę myślał, żeby tutaj chociaż watą to uzupełnić. Może to nie professional, ale tak mi to się widzi. Tutaj e, była deska alkowy przywalona na Sika Flexa jakiegoś, czy jakieś inne. O, jakaś masa inna bitumiczna. No, to, to, nie wiem, na grube wkręty. Otworzyłem to wszystko, zdjąłem, zerwałem alkowę. Mogę powiedzieć, że już tylko został dach do oczyszczenia. E, no, zobaczcie, co tutaj jest w ogóle. Co, co, co to w ogóle kurne jest? E, tutaj mamy część już, to jest boczek, tak? Czy jak to nazwać, to jest to o, od frontu. Na tym jest plastyk. E, I tu zobaczcie. Chyba, nie, nie wiem, żeby to dobrze było widać, ja chyba lampę włączę. O, jest lampka. Zobaczcie.
O, co tutaj jest? To są takie wkręty. Tu dwa już wyjąłem, one były generalnie i tak, i tak luźne. Tylko dziury zostały, widzicie. Eee, chcę odkręcić do samego dołu te wszystkie wkręty. O, tam lepiej widać, nie? Tutaj w ogóle jakaś szpara. To wszystko chodziło. Na Sikaflexa też to jest jakoś doklejone. Chcę to odkręcić wszystko i spróbować. Może ten cały boczek mi wyskoczy po prostu. Ja bym go też wtedy odświeżył. A miała być tylko tylna ściana i alkowa, nie? A tu taki rozpęd i rozmach, że ja pierdziu. Eee, także hm, alkowa cała podłoga stoi sobie tam. O, to jest jej część. Tam jest druga część. To planuję to wszystko y, zostawić sobie jako wzornik. E, muszę mieć jakiś punkt odniesienia, szerokość, długość, y, otwór, <clears throat> to wycięcie. Tak sobie to odłożyłem na razie. I teraz się zastanawiam, jaka będzie najsensowniejsza kolejność prac. Czy najpierw założyć <clears throat> plastykową wytłoczkę, a potem podłogę budować, czy najpierw zbudować podłogę na bazie tego, co tam leży i potem włożyć plastyk. Aczkolwiek e, moje dywagacje, moje przemyślenia skłaniają mnie ku temu, aby zamontować e, na oczywiście oczyszczoną, odświeżoną tą powierzchnię, zamontować e, od nowa e, plastyk i na plastyku nabudować, żeby te rozmiary się zgadzały, bo mam wątpliwości co do tego, czy one były poprawne. Tam wyłaziło drewno poza obręb plastyku, no i taki jest efekt. Ech, ciągle szukam przyczyn tych zacieków. Jedyne moje domysły idą w kierunku tego okienka, które jest jakie jest. O, tam widzicie pęknięte. Nie. Idą, idą w kierunku łączenia tego, co jest na zewnątrz, na górze. Bo ten nos cały był sztukowany, tak jak pokazywałem gdzieś, on tam sobie stoi. O, tam pionowo. O, tam stoi cały plastyk alkowy, widzicie? Obok stoi ten dziób zdjęty, który pływał w środku, to, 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 to robiło za wannę dla bakterii i innego świństwa. E, Także chyba <clears throat> założę sobie najpierw ten plastyk, E, przynajmniej jako przymiar. Wtedy zbuduję sobie na tym drewnianą podłogę. No jeszcze muszę to usunąć prawdopodobnie, żeby to się nie gryzło. Chyba że to jest na tyle już może suche, że na czas budowy mogę zostawić sobie jaką, jakąś taką bazę. Zobaczymy. No i nabudować zupełnie nową płaszczyznę. Tutaj mam, słuchajcie, przede wszystkim dużą swobodę, bo nie mam żadnego ograniczenia ani w minimum, ani maksimum grubości podłogi. No to oprócz logiki, tak? Natomiast nie muszę się trzymać milimetrów, tak jak przy ścianie, tak, że jak dam listewkę milimetr grubszą, to potem mi się nie zmieści, nie zgra z resztą ściany. Także tutaj jest fajnie, tutaj mimo wszystko ech, jestem spokojny. No i tak się przyglądam, jak już tu wyprułem to wszystko, słuchajcie. O, tam w ogóle jakieś kabelki, ciekawe co tam jest. Kolejne odkrycie, widzicie? To nawet tego wcześniej nie widziałem. Ha. Yy, żeby zwalić to wszystko i sobie to ładnie, bo tu nie ma dużo pracy, ładnie to sobie obłożyć nową jakąś, nowym materiałem tą podsufitkę. To już będzie, to już zostanie, wiecie. Jakiś fajny, miły materiał, może nie, nie czarny, nie, bo nie mam czarnych tych e, osłonek od słońca, zobaczymy. W każdym razie, no jest tutaj pomysł, jak już tyle wyprułem, żeby zwalić do końca, to już teraz najgorsze te wszystkie zszywki to mam z głowy. Zresztą słuchajcie, ja tego i tak z powrotem nie przywalę. No co to kurna jest? Co tak to wygląda? To będzie znowu zawinięte na drewno, tak? Nie. Ja tak nie umiem, wiecie, jak już coś robić, to robić to z jajem, tak? Jeszcze może chwilkę dzisiaj powalczę, spróbuję, zobaczę, te śruby tu podkręcam. I zobaczę, czy to się da wyjąć ten boczek. Jakby się dało, to petarda. No mam problem z tym mm, pudłem. To jest tak posklejane, poskręcane. A chciałbym to usunąć, bo pod tym jest cała elektryka. Przygotowuję kampera do remontu instalacji elektrycznej, więc chciałbym jak najwięcej odkryć. Tutaj odkryłem kanał wentylacyjny, gdzie też są kable. <clears throat> To mamy oczywiście już też odkryte. Także mam praktycznie całą elektrykę, już prawie całą elektrykę na wierzchu. Zostało mi niewiele. I tak naprawdę, jak teraz się zabiorę już powoli, to jeszcze chcę tak wydupcyć stąd, nie? Jak tutaj jeszcze ogarnę porządek, to oprócz tej ściany oczywiście, bo tamta stoi bardzo blisko ściany garażowej, muszę kampera obrócić, więc to sobie zostawię na drugi etap. Mogę już powoli myśleć o odbudowie tych ścian. Tej i oczywiście tylnej, tak?
E, tutaj boczek e, też ciągle myślę na tym, jak to zrobić. Parę desek tu jeszcze wyleciało od ramy. E, były oczywiście zgnite. Tu jeszcze chcę wjechać trochę w podłogę kuchni, pod, pod szafką, bo tu też dość wątpliwej jakości to, to, to drewno jest. Pewnie tak samo to będzie pod, w tym miejscu, przy, przy wejściu. No ale to jest takie dosztukowanie, tutaj myślę nie będzie większego problemu. <clears throat> Zresztą jak patrzę na ten tył, tutaj ja pojechałem z rozmachem, tak, bo tak naprawdę jeśli chodzi o e, odtworzenie, to wystarczyło niewiele, wystarczyło, wystarczyło tu kawałek wyciąć, o tyle od ramy, tak, i tutaj już by było zdrowe. E, choroba była w samym tym narożniku, ale stwierdziłem, że jak już tyle pruję, no jak zwykle, tak, nie będę sztukował, tylko zrobię całość. Więc y, będę wymieniał całą y, podłogę łazienki, aczkolwiek, aczkolwiek y, zamierzam pozostawić ten szkielet, co tutaj jest. Trochę go sobie jeszcze oczyszczę, to będzie trochę zabawy, żeby tą sklejkę odseparować od e, listewek, od, od, od kantówek. Dokleję kantówki, żeby to miało ręce i nogi, żeby to było solidne. Na wierzch nowa sklejka wodoodporna. <clears throat> No i na to jeszcze zobaczymy, czy jakiś cienki laminat, czy, czy jakiś inny pomysł, może typu szkło wodne albo coś takiego. No bo to i tak łazienka cała jest wypełniona e, hu, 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 o, tymi wytłoczkami wszelkiego rodzaju, co tam z tyłu leżą. Te takie z przetłoczeniami jeszcze we wzorek. To jest, to jest chyba akurat... <clears throat> To jest, to jest wszystko. To jest i kabina prysznicowa, i to jest podłoga łazienki. Taki śmieszny patent, no ale tak to wygląda, nie? E, tutaj też w, w łazience chcę ściany potraktować, taki mam w tej chwili zamysł, laminatem, tym samym co na zewnątrz. E, będzie to wszystko spięte w całość. E, z powrotem zamknięte. Wszystkie oczywiście plastyki e, trzeba będzie w sposób jakiś logiczny odświeżyć. A słyszałem, że fajnie jest z wodą utlenioną, będę próbował. Tamten kawał blachy trzeba obciąć wyżej, podsunąć pleksę i możemy zapinać tył, bok, no i alkowę, tak? Także mimo wszystko, mimo wszystko mój plan na razie się realizuje, że najpierw jedna strona, tył, może alkowa, przynajmniej częściowo. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A, i wtedy obarotka i druga strona. I jak już będą ściany od zewnątrz wszystkie fajnie zrobione, wtedy wchodzi elektryka. Wtedy rozpiździanik w kabelkach, bo to, co tutaj jest, to jest uła, ała, B, fuj.
No i wtedy już powoli będę zmierzał do dopinania. Wtedy e, w międzycza-, międzyczasie jeszcze zanim zacznę montować środek, to sufit, który okazuje się, te panele, które się zastanawiałem, z czego są, to jest sklejka e, ładnie też czymś laminowana na taki wzór paneli, a to są po prostu płaty sklejki e, przefrezowane co kawałek. <clears throat> Więc <clears throat> zważywszy na fakt, że to wszystko jest zdrowe, rozważam możliwość e, polakierowania sufitu na jakiś fajny kolor jasny. Podobnie ściany, które są zdrowe. E, częściowo będę jeszcze odbudować, tylko mam problem z uzyskaniem dostępu do trzy milimetrowej sklejki wodoodpornej. A to rzeczywiście jest kłopot. E, myślę jeszcze ciągle o tym, ale to jest środek. Na razie przymierzam się do ostatecznego złożenia zamówienia na laminaty. Listewki, czyli czy kantówki już, już są ogarnięte. No problem będzie tutaj, bo tutaj, żeby zbudować listwę na ramię, to muszę wejść z tą sklejką. O, tutaj nie widać. Z tą sklejką to tu resztki jej wiszą. Powinienem wejść pod, yy, pod ramę, czy na ramę, pod drewno. Tak to było przynajmniej pierwotnie. I tutaj chcę wjechać, yy, może oddaleć trochę, słuchajcie. Może dam jeszcze drugą listewkę na całej długości, po to, żeby nie wrzynać się z tą sklejką, nie, nie wyrzynać jej tam od drugiej strony na listwie, tylko tu dokleić listwę jeszcze jedną, całą długą, wąziutką, tak? Tyle, żeby na zakładkę pojechać w dół z nową sklejką lub innym materiałem, nie? I wtedy dopiero mogę dopiąć listwy na ramę. <clears throat> A tutaj nie może być sklejka zwykła. Absolutnie. Bo jak widzicie, idzie do samego dołu, gdzie jest otwarta przestrzeń. Co prawda tutaj zderzak trochę ta listwa boczna zderzaka chroni, ale to jest za mało. I tam może iść syf, brud. <clears throat> Myślę też, żeby ewentualnie rozważyć wykorzystanie resztek blachy aluminiowej z poszycia, żeby zabezpieczyć tą, ten dół w jakiś sposób, złożyć, zrobić z tego rynnę, zakleić sikaflexem, żeby tam woda się nie dostawała, a żeby to była naturalna ochrona tej krawędzi drewna od narzutu wody z dołu. Bo tak to za chwilę znowu może być ból, ból, ból.
No i to na ten moment chyba wszystko, co wam mogę pokazać. Tak się jeszcze rozglądam po garażu. O, zacząłem sobie tam opisywać resztki desek, która skąd jest, żebym znał rozmiary. E, zacząłem sobie tam opisywać gdzieś na samochodzie, jakie deseczki są, jakie grubości. E, robiłem próby różnych maszynek. Tutaj tą maszynkę już znacie, to jest ta moja cudowna, która wyżyna wszystko. Tam stoi sobie e, strug. I gdzieś tu jeszcze, wiecie, miałem taką jedną maszynkę, która też robi robotę. Hmm. Tylko gdzie ona została? Pu, pu, pu. Może dzisiaj wam jej nie pokażę. A to jest zwykła szlifierka oscylacyjna, którą sobie e, wygładzam kantówki, które pozostają na samochodzie. Tak więc jesteśmy na takim etapie, jak widzicie. Jeszcze pokażę wam z przodu samochód, jak wygląda. Nie ma lipy. Nie ma ściemy. Rozpierducha na maksa. Bawimy się cały czas. I powiem wam, kurde, nie odchodzą mnie chęci. To jest najdziwniejsze. E, póki co lekkie chwile zwątpienia były, ale nie dlatego, że co ty kurna stary narobiłeś, tylko kiedy to to kurna zrobisz? To miała być akcja, a jest naprawdę mega, mega, mega robota. I powiem wam, że jak to zrobię, jak mi się uda, to naprawdę chyba yy, chyba się przebranżowię, <laughs> kuźwa, bo robota jest fajna, mi się to podoba. Jest to kupa roboty, masa roboty, ale to idzie zrobić. Jak ktoś do tego nie ma nerwa, nie ma ręki, to rzeczywiście sobie z tym w życiu nie poradzi. Ale jak ktoś troszkę ma cierpliwości, a ja jestem wędkarz, <laughs> no to można się pobawić. Dobra, pojechałem osiemnaście minutek, to posklejam, to zrobi się najdłuższy film tego sezonu. Więc e, trzymajcie się, lajkujcie, polubiajcie, e, subskrybujcie, na pewno będą kolejne odcinki i na pewno będzie ich sporo, bo tak sobie postanowiłem, że cały proces naprawy od A do Z udokumentuję, pokażę wam i myślę, że mi też to się przyda, jak chwilami będę miał zwątpienie, gdzie ta kurna listewka była. Ja sobie sam obejrzę swój film <laughs> i będę wiedział, co, co przegapiłem, gdzie nie zrobiłem fotki, pierdoła jedna, gdzie powinienem spojrzeć, gdzie powinienem coś dołożyć, czego, o czym zapomniałem, bo na przykład tutaj nie wiem. W tej chwili nie mam pojęcia, jakby zdjęć nie da rady. Gdzie było ile, jakich boleczek, gdzie pionowo, gdzie, gdzie, gdzie pozioma. Za cholerę!
Także jeszcze raz, trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby nie odeszły mi chęci i siły i żeby to poszło no w miarę szybko, żebym tego lata jeszcze polatał sobie z rodzinką, kamperem po Polsce i żebyśmy się może gdzieś spotkali. Trzymajcie się, na razie.